Hej, hej! Dzisiaj na trasie biegu, nie w górach. W górach było fantastycznie zimowo. Dzisiaj troszkę mrozik szczypie na nizinach, ale też jest bardzo, bardzo fajnie. Bo jest dziś. Nie wczoraj, nie jutro. Pamiętajcie, żyjemy tu i teraz. Wiem, że czasy są posrane. Dzieje się bardzo dużo za naszą granicą wschodnią. Chciałem nawiązać trochę do tej sytuacji. Po pierwsze, już nie panikujemy, tylko jesteśmy w gotowości. Staramy się mentalnie przygotować na najgorsze. Nie chowamy głowy w piasek, nie zakrywamy oczu, nie odwracamy głowy od tej sytuacji. Zwłaszcza faceci. Wszyscy faceci jak jeden mąż, jak będzie potrzeba, patrzymy w kierunku zagrożenia i działamy, jak będzie potrzeba. Liczę na to i wierzę w to, że nie będzie takiej potrzeby, bo na samą myśl o wojnie chce się żygać. W każdym bądź razie zmieniamy nastawienie. Czas się dostosować do sytuacji. Pomagamy uchodźcom. Jest to bardzo szlachetne. Nie zapominamy o sobie, o swojej rodzinie, o swoich finansach. Staramy się zakopywać toporki wojenne. Kończymy waśnie wewnętrzne, narodowe. Pomimo tego, że są różne zdania na temat obecnej władzy, w takim czasie trzeba przy tej władzy trwać, ale i też patrzeć jej na ręce. Bo widzimy, wojny u nas nie ma, ale sytuacja ekonomiczna jest dramatyczna. Kolejna rzecz. Informacje w sieci. Kiedyś już mówiłem, że wojna to jest czas walki. Przeciwnicy wysyłają filmiki, materiały propagandowe, dezinformują drugą stronę. Jedni i drudzy. Jest to normalne w czasie wojny. Każdy chce zwyciężyć. Jeden i drugi stara się poprawić morale swojego żołnierza, obywatela. Dzięki takiej propagandzie osłabić morale żołnierza przeciwnika i obywatela. Także nie dajcie się zwieść informacjom. Jeżeli już udostępniacie, to tak jak Ministerstwo Obrony Narodowej prosiło, starajcie się nie wrzucać wszystkiego, co wam popadnie pod myszkę.
Bo możecie zaszkodzić sobie, działaniom militarnym, pojedynczym żołnierzom. No i trzecia sprawa. Cały czas dbamy o siebie. Tu i teraz nie ma wojny. Tu i teraz jest piękne życie. Jest dzień, żyjesz, oddychasz, masz co do gara włożyć. Masz rodzinę, kochaną osobę. Zajmij się nimi. Niech to będzie czas właśnie refleksji. Kiedy zagrożenie, kiedy wróg u bram, warto trochę przeanalizować swoje życie. Czas na refleksję.